Zaklęcia?
Generalnie, ja żałuję, że tak na tego dzika, że tylko na jakieś trochę, No nie wiem, no, strzelam i nie ginie, no.
Pokażę.
On zabije. Ej, on ma haka, on ma haka. Które Kubica wynajął na Nürburgring. Na bomb, na play. Raczej do A, Pasza. Pawka do Pawaka. Tak no, skręciłem do głową.
Ale czaruje.
Siku jeden, od A, do prawej. Krótkiemu nie krzymkiego.
Ale czaruje.
Na daleko. Zwymy to tak. Ja nie. Ja jestem. Ja będę tego. Dobra.
Nie.
Albo pas, a Romana. Trochę będzie wygwizdał go. Jest pa...
Gdzie?
Ba... Co? Teraz
<laughs> Jak zwarcie kabli!
Nie było ci, pytałem ciebie, czy miałeś taki rage na lanie kiedy podał one, to już będzie wyższa, żeby te automaty układki pododały. Zebranie. Znaczy, tu dziewczyny mówią, ja dziewczynom trzeba dziewczynom. Bieg
Co? Ale ma łapy.
Leży, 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 S. Nie no, pa. Bordo, ja go najebałem, on miał mało. To noga nie mam tego. Papa, tak, ochłapki będą grali. To chuj z nim, no. Że... Wog Hotel Bodrum. 2, 2, 2, 2. Z tyłu zabił z góry. Teraz gada. Nie, nie jest pod kolumną księdzy aktualny. Wybiega,
Brawo.
Na dwóch, dwóch, dwóch. Kauto.
Długo on był w tym Dubaju?
Słucham?
Na Polokonie.
Bo ja zaaplikował mu się język.
Ja mam, nie wiem. Tą paldą ładuj.
<laughs> Bo tak to wygląda. Jakby mu się język zaaplikował.